Cześć, to znowu ja, wasz Księguś. Teraz zapoznam Was ze świetną książeczką Zuzia w czasie pandemii. Zuzia przeżywa teraz to samo, co wiele dzieci na całym świecie. Nie wolno jej spotykać się z koleżankami i kolegami, ani bawić się z nimi na placu zabaw. Nie wolno jej się przytulać ani do cioci, ani do wujków i musi często myć ręce. To wszystko jest bardzo nietypowe i wcale jej się nie podoba. Razem przetrwamy ten trudny czas. Mam nadzieję, że o tym dowiecie się w tej oto fajnej książeczce. Co to właściwie jest ten wirus? Tata rozmawia o tym z Zuzią. Nagle na świecie pojawił się wirus, który nazywa się koronawirus i wywołuje nową chorobę. Ta choroba najczęściej nie jest groźna dla dzieci, ale zagraża ludziom, którzy już na coś chorują albo są w starszym wieku. Te osoby muszą najczęściej jechać do szpitala. Część z nich nawet umiera, ponieważ na tą nową chorobę nie ma jeszcze lekarstwa. Jest bardzo zaraźliwa, więc wszyscy muszą się chronić i uważać, żeby się nie rozprzestrzeniała. Cześć babciu, cześć dziadku. Zuzia nie może teraz się spotykać ani z babcią, ani z dziadkiem, więc często do nich dzwoni. Korzysta też z laptopa. A wtedy macha im i śpiewa różne fajne piosenki. Wyobraźcie sobie, że osoba, która zaraziła się koronawirusem, nie może się z nikim spotykać. Nie wolno jej wychodzić z domu, żeby nie roznosić choroby. Taka sytuacja to kwarantanna. Oj, oj, oj. A zastanawialiście się, jak można się przed tym wszystkim chronić? Dla własnej ochrony najważniejsze jest regularne mycie rąk. Zuzia robi to bardzo dokładnie i zawsze wodą z mydłem. Przed każdym jedzeniem, po skorzystaniu z toalety i po każdym powrocie do domu. Wiecie, że mydło częściowo zabija wirusy, a woda spłukuje je z dłoni? Dlatego trzeba często i dokładnie myć ręce. Powinno to trwać 30 sekund.
A teraz zapamiętajcie najważniejsze zasady w pigułce. W miejscach publicznych noś zawsze maseczkę. Myj ręce wodą z mydłem przez przynajmniej 30 sekund. Zawsze przed jedzeniem, po skorzystaniu z toalety i po każdym powrocie do domu. Kichaj i kasz tylko w zgnięciu ręki albo w swoją własną chusteczkę. Postaraj się nie dotykać swojej twarzy, ani twarzy innych osób. Nie wkładaj palcu do ust czy do nosa albo uszu. Nie podawaj nikomu ręki, nie przytulaj się i nie rozdawaj buziaków na powitanie. Zachowaj odległość od osób, które nie mieszkają razem z tobą. W sklepach, pociągach, autobusach noś maseczkę, która zasłania twój nos i usta. Nie częstuj nikogo swoim jedzeniem, na przykład w przedszkolu. Razem przecież damy radę.